Ciekawe, co by się stało, gdybym teraz... Nie, to jeszcze nie czas. Muszę być cierpliwy, wybierać odpowiednie chwile. To jest sztuka, zabawa, w której ja jestem mistrzem. Już niedługo, niedługo ten teatrzyk dojdzie do kulminacji. Będę mógł wybrać tę jedną szczególną ofiarę. To będzie dzieło sztuki, którego świat jeszcze nie widział.
Patrz, wspólniku, na ten ocean. Fale rozbijają się o molo niczym dusze uwięzione w ciele. Słyszysz to?
Tak, mój panie, słyszę to wyraźnie, jak ich krzyki mieszają się z szumem morza.
Każdy ma swoje hobby. Moje przypadkiem jest kolekcjonowanie głosów. Czy widziałeś to spojrzenie? To spojrzenie, które zawsze pojawia się, gdy ofiara zdaje sobie sprawę, że traci swój głos.
To czysta sztuka, kameleonie.
Dzisiaj jest czas na ciebie. Ujawnij swe prawdziwe oblicze.
Tak zrobię. Co zamierzasz uczynić, kameleonie?
To, co jest słuszne. To trwa za długo. Trzeba to zakończyć. Teraz jest na to odpowiednia chwila.
To było konieczne. Musiało to się stać. W końcu to on był słabością naszej operacji. Za słaby, za nieobliczalny. Musiałem go usunąć. Teraz to tylko ja, tylko ja mogę zrealizować nasz plan. On się nie liczył. Był tylko elementem ryzyka. Teraz mogę działać swobodnie, bez obaw o zdradę. Moje cele są ważniejsze niż jakiekolwiek więzi. To zawsze było tylko kwestią czasu. Idę po tych, po których muszę przyjść.